Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam szlifierkę do powierzchni gipsowych D E D siedemdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem B M. Na początek zacznijmy od parametrów urządzenia. Silnik bezszczotkowy o mocy pięciuset watów z regulacją obrotów w zakresie od dziewięciuset do dwóch tysięcy stu obrotów na minutę. Jeśli chodzi o długość urządzenia, to od stu dwudziestu do dwustu pięciu centymetrów i średnica tarczy to dwieście dwadzieścia pięć milimetrów. Niewątpliwie do najważniejszych cech tego urządzenia możemy zaliczyć silnik bezszczotkowy. Silniki bezszczotkowe w porównaniu do klasycznych silników szczotkowych odznaczają się zdecydowanie dłuższą żywotnością, mniejszą awaryjnością, a także nie mamy czynności serwisowych w postaci wymiany szczotek elektrografitowych, które w klasycznych silnikach szczotkowych zużywają się podczas pracy. Również konstrukcja silnika bezszczotkowego pozwoliła nam na zredukowanie masy urządzenia do czterech i pół kilograma. Ponadto urządzenie posiada siedmiostopniową regulację prędkości obrotowej. Na pewno ważną i przydatną funkcją jest oświetlenie L E D, które jest zamontowane przy tarczy. Pozwala to nam na doświetlenie i weryfikację obrabianej powierzchni. Szlifierka posiada specjalny zatrzask służący do złożenia urządzenia, co jest przydatne przy transporcie i przechowywaniu. Kolejną ważną i istotną cechą tego urządzenia jest panel sterujący, który został zabudowany w taki sposób, aby pył gipsowy nie dostawał nam się pod przyciski. Szlifierka oczywiście posiada możliwość podłączenia do odkurzacza. W zestawie ze szlifierką znajduje się sześć tarczek ściernych. Są to uniwersalne tarczki z otworami pasującymi do wielu modeli szlifierek. Tarczki są wykonane z węglika krzemu z dodatkiem stearynianu cynku, który znacząco zwiększa żywotność. Tarczki są dostępne w osobnej sprzedaży. Jest to idealny model do szlifowania sufitu, nie tylko ze względu na niewielką wagę, ale również na funkcję automatycznego samopoziomowania do płaszczyzny sufitu. Dzięki temu do szlifowania podchodzi się równolegle całą powierzchnią dysku, przez co nie tworzą się tak zwane księżyce. Model D siedemdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem B M to najdłuższa szlifierka w ofercie firmy DEDRA. Urządzenie posiada przedłużkę, z którą całkowita długość szlifierki to dwieście pięć centymetrów. Dzięki temu bez problemu można szlifować sufit w standardowym budownictwie na wysokości dwa przecinek siedem metra, nie używając drabiny.